O kurde.
Murem za Maciejem będzie te śledzie. Maciej to jest ten sędzia, który chciałby wykluczyć koleżankę z pokoju, niby przez neo K R S i śmieszne śledzie. Trzymał, żeby ją...
Ja nie wiem, nie wiem kolego, kolego Andrzeju, dziennikarzu, czy myśmy nie powinni wejść w tryb interwencji dziennikarskiej albo
No to jest dziennik.
Strażnika tu jakiegoś.
poselskiej w ogóle.
Poprośmy tu strażnika, poprosimy.
Administratora, tak, nie wiem, to jest skandal. Kto z administratorem tej choinki w budynku sądu? To tu by należało wejść w interwencję dziennikarską i poselską, panie pośle, od razu.
Panie pośle, ja napisałem protest do...
Zostaw, Andrzej, już tutaj filmuj, bo tu... Kochani, witajcie, słuchajcie, jesteśmy w przerwie rozprawy, o której może, może coś powiemy. Natomiast jesteśmy w sądzie w Krakowie. Okazało się, że słuchajcie, na stanie jest choinka, która propaguje e, Eurokołchoz. Choinka, która propaguje hasło Konstytucja, tylko że z tej wcześniejszej wersji.
Kozł.
E, Proszę, hasło propagujące e, przyjaźń polsko-radziecką, wróć, e, teraz to się zmieniło. No właśnie, Omzrik byłby zadowolony. No, no.
O, patrz, nawet gwiazdka tęczowa.
Więc właśnie w tej chwili jesteśmy, kochani, jest moja sprawa z Gazetą Wyborczą nomen omen. Świadkiem tej sprawy jest pan profesor Grzegorz Braun, moim mecenasem jest oczywiście Bartłomiej Czech-Kosiński. Ale mamy szybki, kochani, briefing prasowy dotyczący, panie mecenasie, to może odczytajmy, jak jest, co z tą choinką, jak sytuacja wygląda. Pan mecenas Czech-Kosiński, Bartłomiej Czech-Kosiński w tej sprawie już interweniował, ponieważ choinka wychodzi na to, że jest choinką sądową i no, taka agitacja i to w tylu kontrowersyjnych sprawach przez sądową choinkę, nie wiem, czy myśmy zapłacili za to podatkach. Proszę nas zaznajomić tą sprawą.
Proszę mi pomóc.
O, tak.
O, tak to, tak to się robi na południu. To jest interwencja.
Kochani, ewakuacja L G B T-owskiej choinki. Ewakuacja z sądu L G B T-owskiego, unijno, innej agitacyjnej choinki. Oj, troszkę się porozbijała ta choinka. Ups, bańki unijne. O, proszę bardzo. Przywracamy porządek prawny, proszę pana. Z panem posłem, proszę bardzo. Choinka została usunięta z wrogimi. Choinka agitacyjna, choinka agitacyjna, oj, oj, oj.
Proszę ze mną, poseł na Sejm w trybie interwencji poselskiej.
Poseł interwencja poselskiej.
Proszę pana ze mną.
Interwencja poselska w sprawie przywracania porządku prawnego w sądzie jest.
Kochani, poseł Grzegorz Braun usuwa choinkę agitacyjną. Pan mecenas Czechociński zgłaszał protest. Protest został rozpatrzony osobiście przez pana posła Grzegorza Brauna.
To jest jakiś kosz na śmieci, o.
O, jest kosz na śmieci, dobra. O, tak. To ma taką chyba nakładkę.
Tam mamy chyba taki bez klapy tam.
Ja tam jest bez klapki. Tak, tam jest taki bez klapki, tak.
To mamy bez
Kochani, choinka agitacyjna ze środowiskami e, e, osób dziwnie zachowujących się w łóżku, którzy koniecznie muszą głośno o tym gadać i agitować, oraz jakiś eurokołchoz tu widzę, jakieś hasła zwolenników idei lewackich. No więc, kochani, proszę, jeżeli, jeżeli nie działają, kochani, jeżeli nie działają,
To z całą pewnością nie licowało z powagą sądu.